Darz bór. Zapraszam Państwa do testowania aplikacji e-polowanie. Po ściągnięciu aplikacji ze sklepu Google Play, oczywiście całkowicie za darmo, pojawia nam się tutaj ikonka e-polowanie. U mnie ona jest w lewym górnym rogu, a więc celem wejścia do aplikacji klikam sobie w tą ikonkę i pojawia nam się informacja, że aplikacja do działania wymaga zgody na dostęp do plików na urządzeniu. Oczywiście zezwalamy i mamy ekran logowania. W ekranie logowania wpisujemy PESEL i hasło. Oczywiście tutaj w celu przejrzenia sobie, jak ta aplikacja działa, mamy założonych użytkowników testowych. Żeby zobaczyć, gdzie oni są ukryci, klikuję, klikamy sobie tutaj na ikonkę testuj działanie. Mamy wymienione PESEL użytkowników testowych z hasłem test. Ja w tej chwili zaloguję się użytkownikiem trzecim zero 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 trzy, hasło test. Oczywiście należy zaakceptować regulamin i loguję się do systemu. Po zalogowaniu otrzymujemy informacje wstępne, oczywiście podziękowanie za wybór aplikacji. Nie pokazujemy tego ponownie, natomiast taka podpowiedź, jeżeli dłużej przytrzymamy palcem na danej ikonie, to otrzymamy podpowiedź, co dana ikona w sobie zawiera i co możemy za pomocą tej ikony wykonać. Od góry mamy koło łowieckie do wyboru, jedno bądź drugie. Użytkownik, który będzie należał do kilku kół łowieckich, będzie mógł się pomiędzy takimi kołami przełączać. Ja wybiorę koło VENATU w Lipce i po kolei mamy tak. Wiadomości. Są to wszystkie komunikaty w ramach koła przesyłane od osób upoważnionych. Każdy komunikat, który trafi do użytkownika, oczywiście ta koperta zapala się na kolor czerwony. W momencie odczytania mamy już tutaj zakończone odczytywanie wiadomości. Koperta jest przejrzysta. Kolejna ikona to kalendarium. Zwykły kalendarz łowiecki, przydatna rzecz z okresami polowań. Dodatkowo te gatunki, które obecnie podlegają polowaniu, są zaznaczone innym kolorem. Kolejna rzecz, wybór obwodu łowieckiego. Ile wyborów, ile kół, ile obwodów łowieckich jest do wyboru, tyle tutaj będzie. Tutaj oczywiście mam dwa obwody. Ja wybiorę obwód numer dziesięć i przechodzę do wpisu do książki. Klikam w książkę polowań. Widzę, że obecnie zapisane są Były zapisane dwie osoby, dane zostały świeżo pobrane. Widać, że nikt nie jest zapisany. O, jest zapisany kolega Huber Targowy, o czym świadczy tutaj wykrzyknik. Natomiast piktogram z dzikiem oznacza, że polowanie zakończone zostało sukcesem oraz te ptaszki oznaczają, że polowanie zostało zakończone. Ja teraz dodam nowy wpis. Odświeżyłem sobie poprzez przeciągnięciem palca po ekranie. Odświeżyłem taki wpis. Widzę u góry, że jest baza świeża, godzina czternasta dwadzieścia siedem. Jest zapisany w tej chwili Grzegorz testowy na polowanie. Ja zapiszę tutaj siebie. Nie pokazuję tego ponownie. To jest tylko i wyłącznie przy pierwszym, pierwszym przejściu przez program. Dodaję wpis. Pobierane są dane. I teraz mogę dodać na polowanie albo siebie, albo użytkownika, który mnie do tego upoważnił. Jest to ukłon w stronę osób ewentualnie mniej zaawansowanych technologicznie. Wystarczy, że raz u administratora pokażą nam tutaj osoby, które chciałyby, żeby zapisywały je na polowanie i taka osoba będzie miała całą listę użytkowników. Ja zapiszę w tej chwili na polowanie siebie, dodam miejsce polowania. Mamy tutaj listę rejonów, rewirów, sektorów. Widzimy, że tutaj są sektory zajęte. Możemy oczywiście kliknąć, zadzwonić do kolegi i uzgodnić taki wpis i dopisać się do niego. Mamy tutaj sektor numer siedem, który został zamknięty przez łowczego koła, ponieważ łowczy takie uprawnienia ma. Może taki sektor bądź nawet cały obwód zamknąć. Oczywiście ja wybiorę sektor tutaj powiedzmy szósty. Rozpoczęcie polowania, godzina podpowiada się automatycznie. Godzinę zakończenia możemy podać, nie musimy. Ja tego nie będę robił. Zatwierdzam swój wpis. System prosi o potwierdzenie informacji. Jeżeli są one prawidłowe, zapisujemy się do książki. Otrzymujemy komunikat o sukcesie i już w tym momencie jestem zapisany na polowanie i wszyscy koledzy w kole również to widzą. W momencie, kiedy chciałbym zakończyć polowanie, klikam sobie na swój wpis, robię zakończ polowanie i w tym momencie mamy podpowiedzianą automatycznie godzinę zakończenia polowania i mogę w tym momencie dodać pozyskaną zwierzynę. Dodajemy pozyskaną zwierzynę. Proszę zobaczyć, ja w tym momencie dodam tutaj dzika, przelatka, przeznaczę go sobie na użytek własny i mamy takie pozycje nieobowiązkowe jak waga i znacznik tuszy. Tutaj wpisując wagę i znacznik tuszy będziemy mogli ułatwić pracę skarbnikowi, ponieważ zostanie z tego wygenerowany krótki taki dokument z protokół przejęcia tuszy na użytek własny i będzie to dokument, który ułatwi wystawienie faktury w późniejszym czasie. Ja tutaj dodam sobie wagę dwadzieścia pięć kilo, zatwierdzam swój wpis, dodaję go. Oczywiście muszę podać liczbę strzałów.
I zatwierdzam swój wpis. Analogicznie system ponownie odpytuje, czy informacja jest prawidłowa, czy nie ma żadnych błędów. Zapisujemy do książki, otrzymujemy komunikat o sukcesie zakończenia polowania. Otwieramy książkę i już w tym momencie widzimy, że polowanie zostało zakończone z sukcesem. Możemy takie polowania filtrować. Oczywiście skuteczne polowania. Mamy tutaj skuteczne polowania wszystkich wtedy użytkowników, bądź swoje polowania tylko i wyłącznie oraz wszystkie po kolei. Ten dzik, którego tutaj pozyskaliśmy w tej chwili, od razu trafia do planu pozyskania. Ten plan pozyskania jest w czasie rzeczywistym, a więc każda sztuka, która trafia do książki, wędruje również tutaj do wykonania w planie pozyskania rocznym. Oczywiście łowczy ma dodatkowo moduł zarządzania po stronie W W W i wprowadza tam protokoły odłowu, upadku oraz protokoły z polowań zbiorowych. Jeżeli zbliżamy się tutaj powiedzmy już przy końcówce do realizacji planu, dana zwierzyna zostaje zaznaczona innym kolorem, żeby było wiadomo, że już jest to końcówka planu. Oczywiście jeszcze jest taka możliwość, że w momencie, kiedy pada ostatnia zwierzyna z planu, wszyscy myśliwi, którzy są obecnie zapisani w książce polowań, dostają es em es a z informacją, że została wykonana zwierzyna ostatnia w rocznym planie łowieckim. Kolejna rzecz, mapa. Mapa łowiska z zaznaczonymi wszystkimi granicami sektorów oraz naniesionymi urządzeniami łowieckimi. Tak naprawdę bardzo przydatne narzędzie, a dodatkowo oczywiście informacja taka dla Państwa, że przygotowujemy to my jako administratorzy, czyli Państwo dostają gotowy produkt. Proszę zobaczyć, mam tutaj granice sektorów, oczywiście granice obwodu i wszystkie urządzenia łowieckie, jakie w kole występują. Mogę dokonać wpisu na polowanie za pomocą mapy. Klikam sobie w dany sektor, otrzymuję informację, że miejsce polowania jest wolne, wybieram sobie poluj, zostaje przerzucony do scenariusza wpisu na polowanie, zatwierdzam taki wpis, zapisuję do książki, otrzymuję komunikat o sukcesie i wszyscy koledzy w kole widzą, że sektor dwanaście zmienił swój kolor, jest zajęty. Jeżeli klikną na niego, będą widzieli, że sektor zajęty jest przeze mnie.
Jeżeli na danym sektorze będę strzelał do dzika i znajdę zestrzał, mogę przytrzymać palcem miejsce, gdzie strzelałem, bądź zrobić aktualne położenie z G P S u i utworzyć swój punkt. Ja utworzę w tym momencie zestrzał. Utworzyłem swój punkt. Wszyscy widzą, pojawiły się krople farby. Przy ponownym kliknięciu pojawia nam się informacja o punkcie i mogę ten punkt wysłać es em esem do kogokolwiek, kto szuka na przykład postrzałków z psiakiem. Dostanie on pineskę na mapie Google'a i będzie bez większych problemów w stanie się do nas wynawigować i przyjechać nam pomóc. Mapa oczywiście ma różne podkłady do wyboru. Hybryda standardowa, OpenStreetMap i OpenStreetMap terenowa. Tak wygląda mapa. <clears throat> Mamy tutaj jeszcze ikonkę z jeleniem, tak zwane polowanie. Przerzuca nas ona od razu do scenariusza polowania, czyli do dodania wpisu w książce. Jest jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem, a mianowicie w prawym górnym rogu, ma, rogu mamy ikonkę satelity. Jeżeli klikniemy w tą ikonkę, ona zmieni swój kolor i w tym momencie udostępniamy swoje położenie wszystkim użytkownikom, użytkownikom w kole. Wszyscy koledzy w kole w tym momencie widzą nas, jak przemieszczamy się po łowisku. Pozycja jest uaktualniana co dziesięć sekund i tak naprawdę bardzo poprawia nasze bezpieczeństwo. Jeżeli polujemy w dwójkę na jednym sektorze, to praktycznie cały czas widzimy swoje położenie. Jest to wybór opcjonalny, nie musimy tego włączać, a możemy. Yy, oczywiście wtedy w tym momencie wszyscy koledzy widzą ikonkę takiego człowieczka, który przemieszcza się na mapie. Zapraszam do obejrzenia na naszym profilu facebookowym e-polowanie. Jest kilka filmów pokazujących zalety właśnie tej funkcji i nie tylko tej. Ja w tym momencie to wyłączę. Dodam tylko jeszcze raz, że zapraszam do testowania aplikacji, ściągnięcia jej sobie ze sklepu Google Play. Również tymi samymi użytkownikami możemy się zalogować do platformy e-polowanie na stronie w w w kropka e polowanie kropka p l i zobaczyć, jak działa e-polowanie przy stanowisku komputerowym. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, Daszbur.